Alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzeszę, mówił: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy chwilę. Często my, kaznodzieje, wykorzystujemy bardzo taki prosty mechanizm. Niestety wykorzystujemy i niestety przez długie lata tak się działo, że najprościej nas wszystkich, ogólnie wierzących, wpędzić nie tyle w kompleksy, ale taką zadumę, która sprawia, że wychodząc z Eucharystii czujemy się źle. Bo wpędzamy siebie i my nawzajem wszyscy się wpędzamy w poczucie winy. Że nie dorastamy do pięt, że ciągle w nas coś jest nie tak, że ciągle jesteśmy grzesznikami, że ciągle musimy coś pozmieniać. I dzisiejsza Ewangelia trochę się od tego zaczyna i myślę, że część z nas, słuchając tej Ewangelii, pewnie pomyślała raczej, że nie jest tą ubogą wdową, która dała wszystko, co miała, tylko raczej poszliśmy w stronę uczonych w piśmie, których Jezus dzisiaj krytykuje. Od razu pójdziemy w tych wszystkich, którzy są skąpi, ci, którzy wszystko robią na pokaz. My jesteśmy tacy, znowu musimy coś zmienić.
A Ewangelia powinna dodawać nam energii. Ewangelia powinna dawać taki impuls do działania, że my wychodząc stąd chcemy działać. Przecież to Jezus mówił ciągle, że przecież przyszedł po to, żeby podnosić złamanych na duchu, czyli mnie i ciebie. Jeżeli my jesteśmy tymi, którzy się źle mają, jesteśmy złamanymi na duchu, to Ewangelia nie ma nas jeszcze bardziej łamać i pokazywać, jacy jesteśmy beznadziejni. Tylko trochę ten wstęp dzisiaj trochę nie pasuje do tego, o czym dla mnie przynajmniej te czytania dzisiaj są. Oczywiście Jezus zaczyna całą historię od tego, że mówi do tłumów: strzeżcie się faryzeuszów, strzeżcie się uczonych w piśmie, bo oni robią tak, tak i tak. Zakładamy, nie róbcie tego. Ale potem przechodzi, zmienia miejsce spotkania, bo idzie w stronę skarbony, tam się przygląda i patrząc na to, co tam dzieje się przy tej skarbonie, znowu daje kolejną naukę. Daje naukę, która bardzo mocno przypomina to, co się działo w pierwszym czytaniu, czyli w Starym Testamencie u proroka Eliasza. Bo przecież Jezus dzisiaj słyszy nas wszystkich, ostrzega przed uczonymi w piśmie, którzy objadają wdowy. A co zrobił Eliasz? Objadł wdowę. I czasami dzisiaj ta wdowa bardzo mocno się przewija przez te czytania, bo myślę, że przy wielu rzeczywiście trudnych sytuacjach, które gdzieś tam nas spotykają, to oczywiście dzisiaj to są wdowy, dwie wdowy, ale myślę, że ogólnie można pod to wziąć wszystkie te nasze sytuacje, w których coś straciliśmy, w których nas spotkało coś bardzo trudnego. I doszliśmy do takiego momentu, o którym słyszałem dzisiaj też w pierwszym czytaniu, że ona mówi, tłumaczy się Eliaszowi, prorokowi, zjemy i pomrzemy. Czy część z nas stoi przed taką nie tyle decyzją, co już właściwie spotkała nas taka beznadzieja, że już nie mamy jakiejśkolwiek nadziei na to, że jutro będzie lepiej. Dlatego też dzisiaj te wdowy, które, czy wdowcy, bo to nie chodzi tylko o kobiety, to są osoby, które coś w swoim życiu straciły, kogoś straciły.
Nie z własnej winy. Bardzo często te osoby potraciły osoby bardzo bliskie. I nawet jeżeli ze sobą byli bardzo długo, już się przyzwyczaili, zdążyli się ze sobą znudzić. I już czasami nawet nie szkoda tego starego grzyba, ale mimo wszystko w momencie, kiedy wracamy z pogrzebu, przychodzi pustka. Bo trzeba zacząć żyć na nowo, inaczej. Dlatego myślę, że to jest dla Jezusa ważne, bo właśnie pokazał tę wdowę. Bo wdowy i wdowcy coś w swoim życiu stracili. I teraz, jeżeli przeszli do porządku dziennego, w sensie zaczęli na nowo żyć, to wiedzą, co znaczy coś stracić. Mamy dzisiaj w Starym Testamencie wdowę, którą oczywiście prorok Eliasz idzie do Sarepty Sydońskiej. Jest wielki głód w tej krainie. I spotyka tę wdowę, która spotyka ją przy dziwnej czynności, zbiera drewno po to, żeby ostatni raz zapalić w piecu. Ten kawałek, tą garść mąki, którą ma, wymieszać z oliwą, zrobić podpłomyk i pomrzeć. Nie myśli, że następnego dnia znowu coś znajdzie. Już nie ma nadziei na to, że następnego dnia będzie coś do jedzenia. Tu nie ma. I tej całej beznadziei przychodzi do niej prorok Boży. Powiecie, no ale i domaga się, jak dobrze, zrób tak, jak postanowiłaś, tylko najpierw zrób ten podpłomyk dla mnie. Nie ze wszystkiego, mówi, daj mi mały podpłomyk, mały. Ona w tej całej swojej beznadziei w pewnym momencie mówi, dobrze. Prorok mówi, daj mi podpłomyk i daje jej obietnicę. Spełniając to, nigdy nie zaznasz już głodu. Zobaczcie, w tej jej całej beznadziei życia, bez żadnych perspektyw na to, że następny dzień będzie czymś różowym, będzie dobrym dniem dla niej i dla jej syna. Ten prorok Boży nie jest tym, który objada wdowę i ma gdzieś, jest nieczuły i on nie chce. Ten prorok Boży jest dla niej nadzieją. Dlatego ona tak chętnie się zgodziła, bo to, co on powiedział, dało jej wielką nadzieję na to, że następnego dnia jest szansa, że dalej będzie żyć. I ten prorok Eliasz w jej życiu był tym promykiem nadziei na to, że jej życie się odmieni. I się odmieniło.
Z kolei ta wdowa w Nowym Testamencie, ten wdowi grosz, który już przeszedł do literatury, do poezji, patrzy Jezus, mówi, niektórzy wiele dali. Ona przyniosła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. W języku greckim to wszystko, co dała, jest określone mianem dała całe swoje życie. Bo nie to, że to wdowa, która coś straciła. Może przyzwyczaić do tego, że nie potrzebuje wiele. Ale właśnie może przez to, że doświadczyła w swoim życiu, przecież miała te dwa pieniążki. Może przez to, że doświadczyła w swoim życiu opieki, doświadczyła pomocy od bliskich, może dalekich, może obcych, może już tego dnia jadła. Dlatego dała już resztę, co miała. Bo wiedziała, że następnego dnia znowu będzie jeść. Bo dla mnie te czytania nie są o tym, że my jesteśmy straszni, jesteśmy niegodziwi, że jesteśmy chciwi, że wszystko robimy na pokaz. Dla mnie te czytania są o wielkiej nadziei w momentach, kiedy nie mamy tej nadziei. Te czytania dla mnie są o tym, żeby być takimi promykami dla kogoś, kto traci nadzieję. I to wszystko, co mamy, czasami my się tak tego boimy, że Bóg zażąda ode mnie wszystko, co mam. Tak bogaty młodzieniec, kiedy usłyszał od Jezusa, daj wszystko, co masz, rozdaj ubogim i przyjdź. On tak się tego wystraszył, że poszedł zasmucony. Przecież Piotr, który mówi Jezusowi, przecież my to wszystko zostawiliśmy, poszliśmy za Tobą. Co Piotr zostawił? Że oni większość czasu spędzali w Kafarnaum czy jego mieście rodzinnym. Co chwilę był u swojej teściowej, u swojej rodziny. Co on zostawił? Łódź zostawił, ale cały czas siedzieli przy tej łodzi, co chwilę przepływali przez Jezioro Galilejskie. To co on takiego zostawił, to wszystko. My się tego wszystkiego tak bardzo boimy. Ale nie ma czego się bać. Bo to wszystko, co mam, to znaczy zaufać Panu Bogu w momentach, kiedy jest bardzo trudno ufać. I z dwojga wyników, rozwiązań danej sytuacji, jednej beznadziejnej, drugiej nadziejnej, dlaczego nie wybrać tą, że uda się? Co nam szkodzi? I właśnie dlatego wdowy, wdowcy są tymi, którzy nam pokazują, że warto żyć. W momentach, w których czasami jest bardzo trudno.
I czasami bywa tak, że powiecie, ale te dwa pieniążki co zmieniły? Może i nic. Ale my odchodzimy z wielką radością w sercu, że my komuś pomogliśmy. Jutro będziemy wspominać kolejną rocznicę odzyskania niepodległości naszego kraju. Tylu naszych rodaków, którzy walczyli. Ktoś powiedział, no ale to jest bez sensu. Trzech oprawców z każdej strony, po co walczyć? Ale oni poszli mając nadzieję na odzyskanie niepodległości. Bo te czytania są o takiej nadziei. Są to te wszyscy cisi bohaterowie, nie wiem, II wojny światowej, którzy oddawali życie za swojego współwięźnia. Na drugi dzień ten współwięzień też był umordowany. Powiedział, ale to już ich życie poszło na marne. Dlatego człowieka nie. Bo on oddał to, co miał najcenniejszego, oddał swoje życie. I nie musimy dawać wiadomo jakiej takiej samej ceny, jak ci, co oddawali życie. To zaufanie Panu Bogu w momentach, kiedy nam jest trudno. Bo i głód w wielkiej krainie, i życie wdowy i wdowca nie było łatwym za czasów Jezusa. Bo jeżeli nie mieli bliskich, nie miał się kto nimi opiekować, musieli żebrać. Ale może właśnie przez to, że potrafili żebrać, doświadczali czyjejś pomocy, tak łatwo było im dać wszystko, co mieli. Przecież Pan Bóg mną się jutro zaopiekuje. Ta nadzieja, która może być w moim sercu, która czasami powinna być w moim sercu. I to oczywiście to może być motyw wdowy, wdowca, to mogą być te wszystkie momenty straty w twoim życiu, bo kogoś straciłeś, te wszystkie sytuacje, gdy ktoś cię rzucił, porzucił w związku, osoby, które straciły dziecko, straciłeś pracę, wyrzucili cię ze studiów, małe dzieci dostały jedynkę w szkole. To są te wszystkie momenty, takie tragedie nasze bardzo osobiste, że w tym momencie nie wiem, co zrobić ze sobą. Bo każdy z nas na swój sposób, w zależności od naszego wieku, przeżywamy własne tragedie. I wtedy potrzebujemy, jeżeli mamy siły takie wewnętrzne, to ja muszę sobie przypomnieć, będzie dobrze. Albo potrzebuję kogoś obok, który mi to powie.
Nie wiem, czy kiedyś wam opowiadałem o panu Franciszku. Znaczy ktoś słyszał, najwyżej to usłyszy jeszcze raz. We Wrocławiu chodziliśmy do chorych, pracowałem tam i raz w miesiącu odwiedzaliśmy różnych naszych seniorów. I kiedyś jedna rodzinka mnie poprosiła, żebym odwiedził też ich mamę. Zanim do niej dotarłem, ona trafiła do szpitala, coś nagłego wyszło i niestety umarła. Ja mimo wszystko zadzwoniłem tam po ten numer, co mi dali. Nie wiedzą o tym, że ich mama umarła. I odebrał jej mąż, pan Franciszek. I mówię, ty mi opowiedział, co się wydarzyło. Mówi mi, że nie ma potrzeby przychodzić. Ja mówię, panie Franciszku, ja i tak przyjdę. I mając tych kilkunastu chorych, u pana Franciszka taka przerwa była. Bo pan Franciszek nie do końca był wierzący, w sensie dawno nie był w kościele. Jego żona bardzo wierząca, pobożna kobieta. I zawsze, kiedy częściej dzwoniłem do pana Franciszka, mówię, panie Franciszku, to ja jutro przyjdę z Panem Jezusem. Mi zawsze odpowiadał, to już był nasz rytuał, a może ksiądz przyjść sam bez niego? Ja mówię, tak, przyjdę. No dobra. Przychodziłem. I na początku był początek tej jego żałoby był trudnym momentem. Senior, mający ponad 70 lat, czasami płaczący, czasami wspominający, bardzo wierzący w niebo, opowiadający mi o tym, jak bardzo tęskni za swoją żoną i bardzo wierzący w to, że się z nią spotka. Czyli nie do końca taki niewierzący. I po iluś tam tych spotkaniach, kiedy raz w miesiącu do niego przychodziłem, rozmawialiśmy o wszystkim, o jego życiu, moim, o jego zmarłej żonie. Po pół roku mniej więcej spotkałem jego córkę, która mnie, zanim wszedłem, wyprosiła mnie na klatkę i mówi: ojcze, na początku tata nie chciał tych wizyt. Nie chciał w ogóle naszych wizyt. Ale w zeszłym miesiącu zadzwonił do nas i kazał całemu mojemu rodzeństwu przyjechać dzień wcześniej, żeby posprzątać jego mieszkanie, bo jutro ksiądz ma przyjść. I od tego momentu też te jego spotkania zaczęły inaczej wyglądać. Pan Franciszek dochodzący po kulach, robiący herbatę, on po tego potrzebował. Co ja mu dałem, można powiedzieć wszystko, co mogłem. Zainteresowanie, czas, posiedzenie.
Nie potrzebował milionów, nie potrzebował pieniędzy, nie potrzebował opieki. Zainteresowanie. Tak niewiele, a dla niego to było wszystko. Tak niewiele te comiesięczne spotkania odmieniły jego życie seniora. Pod koniec mina zaczął opowiadać, że zaczął wychodzić przed blogi. Żałuje, bo seniorki zaczęły o niego się bić, w sensie nie fizycznie, ale stwierdziły, że całkiem jeszcze jest okej i może by warto zacząć jakąś relację. W naszej beznadziei potrzebujemy nadziei. Nie sztucznego pocieszania, nie sztucznego udawania. I ja wiem, że ja wyjechałem, pan Franciszek jeszcze żył. Ja jestem pewien, że pan Franciszek teraz, czy wtedy, już minęło trochę lat, pomagał innym pokazywać, że warto żyć. Właśnie przez to, że on odnalazł nadzieję w swoim życiu, potem mając niewiele, pewnie rozdawał te grosze na prawo i lewo. I to jest to wszystko, co miał. I to jest to, do czego dzisiaj Jezus nas wszystkich zachęca. Jezus nie chce nam zabrać ostatniego jedzenia, ostatniego posiłku, ostatniego grosza. Nie chce ci Pan Jezus tego zabrać. Tylko chce ci pokazać, że warto żyć. Bo warto. I czasami w tym życiu, który czasami nie mamy nadziei na jutro, bo to się nie udało, tamto się nie udało, inne rzeczy się nie udały. Bądź tą wdową, która powiedziała: dobrze, zrobię podpłomek i dam ci. To jest ta wdowa, która dała te ostatnie 2 grosze, bo wiedziała, że następnego dnia pewnie znowu dostanie od kogoś. Miejmy się dzielić. I niech ta Ewangelia nas napełni, zapali, a nie wciśnie w fotel, bo chcemy poczuć się gorzej. Wyjdźmy z nadzieją z dzisiaj z tego kościoła.